Modlitwa świętego Jana Pawła II za Ojczyznę. Zawierzam macierzyńskiej opiece Pani Jasnogórskiej siebie samego, Kościół wszystkich moich rodaków, nie wyłączając nikogo. Zawierzam jej każde polskie serce, każdy dom i każdą rodzinę. Wszyscy jesteśmy jej dziećmi. Niech Maryja będzie przykładem i przewodniczką w naszej codziennej i szarej pracy. Niech wszystkim pomaga wzrastać w miłości Boga i miłości ludzi, budować wspólne dobro Ojczyzny, wprowadzać i umacniać sprawiedliwy pokój w naszych sercach i środowiskach. Proszę Cię, Pani Jasnogórska, Matko i Królowo Polskie, abyś cały mój naród ogarnęła Twoim macierzyńskim sercem. Dodawaj mu odwagi i siły ducha, aby mógł sprostać wielkiej odpowiedzialności, jaka przed ni stoi. Matko Jasnogórska, módl się za nami i prowadź nas, abyśmy mogli dawać świadectwo Chrystusowi, Odkupicielowi człowieka.